Piltover's finest.
Up for a showdown?
Golden Ticket? Piltover? Nah. Ja chcę spróbować tego, jebać. Jebać Piltovery.
Yes, I am a weapon.
Co ja zrobię z tego miecza? Nie wiem.
This is very exciting.
Może zeslamuję Hoja w sumie? Pójdę po Glowa, żeby zrobić J G, albo jakiejś innej rzeczy z Glowa. Może coś z tych nowych? Ten Harvester może?
They will feel pain they've never imagined.
Ah, this place could use some reshaping.
O, ziomek dwa, dwa Voidy dostał. Nice. O, nice, staczek. Już. Ej, wezmę Roda może. Na trójce.
I will tear the world asunder.
I carry my family with me.
I w sumie ten Ice tak nawet się nie wydaje taki zły na niego.
Is very exciting.
Znaczy na ten... No, nie, nie wydaje się zły Ice.
We are to fight now? Let's go!
Yes, I am the weapon.
Piltover's finest.
Czy ja chcę grać Sorki? Czy ja chcę grać Bruiserów? Nie wiem, mam nagle jakiś milion tych, ale ja nawet nie wiem, czy ja chcę grać to. Ja bym to sprzedał w ogóle. Bez sensu mi to. Potrzebuję. No, nie zestykało tutaj. Tak. Patrz.
We did it! Yeah! Who needs a beat down?
Ej, zajebisty jest ten Ice, przecież on nie idzie na backlane. To jest tak dobre. <laughs>
I will rule the Freljord. I carry my family with
I will tear the world asunder.
Na razie dam to, zaraz zremoveruję i dam na niego J G. I zrobimy na Milo Shojina. Nie wiem, to będzie double czapka Milo, ale no cóż, nie mam nic innego do zrobienia. Chyba silniejsze, co?
We did it!
W sumie belt też będzie spoko, albo Sejuani jak zostanie.
About time I got my hands dirty.
Czy ja chcę próbować po tego Milo? I na razie mogę sobie po prostu odrobić ekonomię, ale... Hmm. No nie, spróbowało się czegoś. A nie, on do stunka dostał od Milo, dlatego tak zatrzymał się.
Your enemy's close and near. I am here to test Here to fight now?
Into the flood again.
Let's go!
Chyba Niko lepsze, co? Chyba że jak ja chciałbym jeszcze trafić na trójkę tą typiarę. Ale chyba nie.
Nie no, ten Cho'Gath pod full bombę jest giga lepszy. W sensie, on giga więcej stakuje. Jak... Mój już ma ile? siedemset sześćdziesiąt.
Yeah! Piltover's finest. Piltover's finest. Piltover's finest. I carry my family with me. We did it! Yeah!
Answer for again.
I carry my family with me. Turn it up!
Nie no, zajebisty ten Cho'Gathcik. Chyba przegram to, co? Przegrałem. Dobrze. Plus streamuję dopiero godzinę T F T. O, teraz mogę wziąć jajo. Dobra, tego nie chcę, tego nie chcę. Tego nie chcę, tego nie chcę. Albo to chcę? Ej, może to chcę. Cursed Crowning czy jajo? Nie no, jajo. Let's go. It's time. Powiem tak, jak załatwisz Wojtusia, to zagram. Jak będziemy grali w czwórkę. Jak za starych dobrych czasów.
Yeah! Teamwork!
A, ten gość ma Cursed Crown i go rozjebałem. Z, ja m, mając jajo. X D. Wait. A, on jest tutaj, myślałem, że zginął. Nie, no czekajcie, to ma się dobrze. Boże, jak on jest szefem z tym Ice'em! Przecież to jest chyba... To musi być Beast ten Ice. To jest Grappa Ice. Kurwa, leluk. No dupnąłbym sobie, no. A przecież ja będę musiał po nocy nagrywać jakieś filmy. Nie, bo to nawet nie idzie na mojego TikToka. To jest... No nie mojego TikToka. Nagrałem TikToki. Takie rzeczy. Eee, halo, hamuj się. Ej, czy on nie może wywalić, jak ja mam Ice'a? A, dobra, źle się ustawił. Okej, nice. Ile on już ma? tysiąc dwieście czterdzieści. O, Nashor. Co daje Bilgewater? Yy, daje boost do damage'a. Masz, jak coś, to masz wszystkie zmiany na moim YouTube'ku w omówieniu. Eee, a tak na szybko to generalnie jednostki zaznaczają przeciwne jednostki i po kilku sekundach e, takie rakiety w nie napierdalają i zadają damage bazowy plus procentówkę z tego, co jednostki Bilgewatera zadały. W przeciągu chyba trzech sekund.
I will rule
Nie mogę itemków sobie położyć.
Wait, on gra Warwicka bez tego, czy mi się wydaje. No, on gra normalnie Warwicka bez... Ale świr i nawet mu dobrze idzie. Zjedz! O, nice. Boże, ale z szefem jest ten czagat. O, jeszcze wypłaciłem dzięki ja to. O, jaka zajebista wypłata! Jak to jest top wypłata z ever. Hmm? Cześć, Bruiser? No, potrzebuję sajonka. Ej, X to chyba zajebisty.
Keep your enemies
Nie no, fajnie by było, jakby kot z nami trochę dłużej pograł. O, fuck, zmisowałem Rek'Sai. Czy to nie była Rek'Sai, nie wiem.
I will rule the Freljord. My Runeterra will be. Keep your enemies
Ale wielki. To jest. dwa tysiące już prawie.
For great science!
W sumie czy ja chcę w ogóle to? W ogóle to.
I have heard everything.
A ja tylko trzy w ogóle pokonuję. Nice. Kurde, ale dalej potrzebuję tego jednego... O, już jest dwa tysiące. Dalej potrzebuję tego jednego... E, Sajonka. Jak zbazanej baby jak Malinowa to dawno nie widziałem. <laughs> Jesteś złym high rollerem. Mają rację, kto ma farta w ludkach. Kto nie ma farta w ludkach, ten ma w miłości. Ciekawe. No nie, teraz dostałem stompa. Fuck, co się zmieniło? Nie wiem, bo nie patrzę na, na ekran za bardzo, tylko na czat. Daj mi jednego, proszę. Come on. Trafiłem tyle piątek, żadnego Siona. Aaaa! Jest Sion.
Top dwa. Okej, Targon. No muszę to wziąć, jakby nie mam innej opcji. Po prostu to zreforge'uję, mam nadzieję, że trafię coś dobrego. O, Rogue? Ej, działa w sumie. To może być Rogue Rek'Sai. What? Ale wymyśliłem. No way. Ile on ma H P? Teraz ma... Kurwa, nie mogę go kliknąć. <laughs> Plus dwa tysiące dwieście. osiem tysięcy czterysta ma. Jak w ogóle to trafia? On stunuje tego, targeta, dobra. No Redemption spoko, ale to nie trzeba na Cho'Gatha, nie? Tylko można na jakiegoś innego ludka koło Cho'Gatha, nie? Akurat w tej gierce nie miałem zbyt dużego wyboru do itemów defensywnych. Ale on wpierdala, o Boże. To piękne to jest. A teraz Rek'Sai też w sumie zajebiste, że zrobiła. No jest teraz na przykład czerwony. Tutaj widzisz? Taka czerwona kropka się pali. No jakby... O, na nim to lepiej wygląda, bo ten to jest taki wielki, nie? Ale on ma pod damage i on ma pod damage. Jakby było to na żółto, to by było pod y, heala. Jeszcze te cztery X stale są tak broken. To był chyba jakaś perfekcyjna gierka pod tego Cho'Gatha, bo wydaje mi się, że ten Ice musi być najlepszy. Pod tego Cho'Gatha, bo zawsze... I guess Ice albo H P najlepsze, nie? Dobra, G G. Fajna gierka.